Mogę prosić o chwileczkę uwagi, bardzo będę wdzięczny. Na kolejnym spotkaniu przedświątecznym i konkursie na najpiękniejszą prezentację stołu wielkanocnego. Witam gorąco pana wójta Jana Pająka. Witam szanowną komisję w składzie pani Paulina Pląder, pani Grażyna Filip z Małopolskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego oddziału Bochni oraz panią etnograf Bernadettę Błoniarz. Pani Bernadetta od rana dziś ciężko pracuje, przed chwilą dosłownie wróciła z Lipnicy Murowanej, gdzie oceniała palmy. To teraz troszkę jej damy odpocząć i zasmakuje naszych potraw. Niech okłoni po prezydencie. Mili Państwo, gorąco witam wszystkie koła, które wzięły udział w dzisiejszym konkursie. Jest to 5 kół. Koło Gospodyń z Drwini, z Bieńkowic, z Dziewina, Świniar i z Isplin. Tak się złożyło, że po tamtej stronie gminy, od strony Bochni jest dzisiaj Misterium Męki Pańskiej w Mikloszowicach i niektóre koła biorą udział w tym wydarzeniu, ale jest nas na tyle, myślę, że wszystko się uda. Gorąco wszystkich zapraszam po obradach komisji już do degustacji. Życzę wszystkim smacznego, a poproszę o kilka słów pana wójta.
Ja również w swoim imieniu witam serdecznie wszystkich tych, którzy tą niedzielę zechcieli poświęcić na przygotowanie pięknych wielkanocnych stołów. Ja jeszcze raz chciałem podziękować paniom za ten trud w tak pięknie przygotowanych potrawach, bo jak to Lipnica ma swój konkurs na największą palmę Bożą, znaczy wielkanocną, tak tutaj, szanowni państwo, my mamy swój konkurs na najpiękniejszy stół wielkanocny i mam nadzieję, że ten najbliższy czas panie potraktowałyście jako trening na ten najważniejszy czas, czyli na niedzielę wielkanocną. Ale właśnie, szanowni państwo, niech ta dzisiejsza niedziela będzie wstępem w ten czas, który już mamy niebawem za tydzień, gdyż właśnie to są najważniejsze święta w kalendarzu liturgicznym, ale również jako to, że jesteśmy Polakami, najważniejsze święta w naszym kraju. I tutaj należy to podkreślać, szanowni państwo, że jest to coś, co z miłą chęcią, szanowni państwo, możemy się poszczycić i również przeżywać to jak najpiękniej. Szanowni państwo, na ten wielkanocny czas życzę wszystkim zdrowych, pogodnych i radosnych świąt, a wcześniej, szanowni państwo, żeby wszystkie panie zdobyły pierwsze miejsce. Dziękuję bardzo.
Jeszcze niektórzy z Państwa patrzą w tą stronę, pewnie po zapachu też czuć na sali rybę. Chciałem powitać gościnnie dzisiaj u nas, a już za niedługo pewnie i naszych mieszkańców naszej gminy, jak się uda. Ci Państwo prowadzą gospodarstwo rybne naprzeciwko basenu w Nowym Wiśniczu, gdzie zapraszają serdecznie. Dzisiaj chcą Państwu zaprezentować usługi, jakie świadczą, czyli można sobie rybkę złowić, można rybkę zjeść. Ulotki mają tu właśnie na stole. Zapraszamy też do degustacji. Gorąco ich witam i dziękuję, że przyjechali i chcą się zaprezentować. A teraz oddaję już głos komisji. Niech powiedzą, co będą oceniać w regulaminie. Wszystko było zawarte, ale niech jeszcze parę słów Panie przypomną.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. My zaraz przejdziemy, ocenimy 5 stołów wielkanocnych. Będziemy oceniać między innymi takie kryteria jak koszyk wielkanocny i zawartość koszyka, palmę wielkanocną, którą każda z kół gospodyń wiejskich przygotowała, dobór potraw wielkanocnych oraz dekoracje świąteczne. Będziemy zwracać również uwagę na tradycję i estetykę przygotowania potraw świątecznych i na smak przede wszystkim dwóch najważniejszych potraw, czyli święconki i albo mazurek, albo no właśnie tych potraw, które Państwo i Panie przygotowały. Zaczynamy. Dziękuję. Tak, to znaczy od razu nie będziemy się częstować, tylko poprosimy o przygotowanie, jak przejdziemy wszystkie te trzy stoły, poprosimy o przygotowanie na talerzu tych porcji właśnie dla nas, żeby sprawdzić smak i bo ocenimy wygląd potraw. Dziękuję.
To zapraszamy w takim razie komisję do pracy, a Państwa zapraszam zaraz do degustacji.
To jeszcze momencik, zaczekamy na naszą